Różowa koza. Obiecałem wam, że przyjdziecie jako trzeci. Zapraszam. Z roku na rok macie coraz ciekawsze stroje. Teraz w skórzane fartuchy jesteście wyposażeni. Różowa koza, słuchajcie, to się będzie działo. Kto opowiada? Proszę bardzo, Mario.
Szanowni Państwo, Koło Gospodarzy Wiejskich z Rozgard przygotowało pizzę, którą nazwaliśmy Różowa Koza. Pizza jest zrobiona zasadniczo poza mąką, która pochodzi z Polskiej Grupy Spożywczej. Pozostałe składniki pochodzą z naszych przydomowych ogródków. Zarówno burak, gruszka, a przepraszam, i koziego sera nie produkujemy, pochodzi od sąsiada, dokładnie, od sąsiada naszego. Ta pizza, chcieliśmy poprzez tą pizzę połączyć kilka jakby struktur, kilka doznań, bo z jednej strony chcieliśmy pobudzić zmysł wzroku poprzez różowy kolor, szeleszczący por, który pobudza słuch, puder grzybowy dający zapach, a wszystko to w duecie na
Ciężko się oderwać od jedzenia. Tak, nie ma czterolistnych, ale szczawik zajęczy. Tak, szczawik zajęczy zdecydowanie. Kaszaneczka jak najbardziej. Słuchajcie, na tej pizzy jest wszystko, co lubię. A nawet jeśli jest tutaj coś, czego nie lubię, a może nie tyle nie lubię, co nie przepadam, to jest to podane w takiej formie, że chętnie bym tego zjadł więcej. Ze szczawikiem zajęczym mogę wam tak podpowiedzieć wszystkim, którzy tutaj są. Jak ktoś by miał czas i chęci pieczołowicie podzielić te listki na każdy oddzielny, to jest idealne zioło na walentynki, bo każdy listek jest w kształcie serduszka. To tak w ramach dekoracji. Słuchajcie, znam wielu pizzaiolo, których przerasta zrobienie dobrego ciasta w klasyczny sposób. Eksperyment z sokiem zamiast wody, który zupełnie zmienia gęstość ciasta i powoduje to, że mąka inaczej pracuje, no wyszedł wam genialnie. Lata praktyki, papiery mistrzowskie. Jesteście z nami drugi raz i drugi raz bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie nas zaskakujecie. To jest pyszne. Prosimy więcej takich. Kaszanka, kto wie, w tamtym roku dała wam zwycięstwo. Kto wie, co będzie w tym roku. To jest rewelacja. Wielkie brawa, dziękuję.
Oczywiście korzystając z okazji jeszcze, w której panie się będą prezentować, my nie zatrzymujemy się, 10 pizz mamy do wydania, także każdy się tutaj naje. Zapraszamy do naszego stoiska. A to chciałeś powiedzieć?